Okej.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w naszym programie Dzień Dobry T V D!
Dzień dobry, T V D!
Jest z nami dzisiaj Pola, Zuzia i Nela. Dziewczyny, chciała wam, chciałam Was zapytać, jak to jest z rodzicami? Co rodzic musi zrobić, żeby dziecko wyrosło na porządnego człowieka?
Na przykład przytulać lub się wieczorami wygłupiać, jak jeszcze trochę dziecko ma siły, jeśli ma się czas, oczywiście.
A rodzic ma siłę zawsze?
Nie zawsze, ale czasami może mieć siłę.
A super! A tutaj Zuzia?
Pisać do szkoły dzieci.
Zapisać do szkoły, czyli musi od was, o was dbać, tak? I na co jeszcze może zapisać?
Mm.
Yy, musi jeszcze nas rozśmieszać.
Rozśmieszać. A robicie sobie żarty z rodzicami?
Tak.
Ja zawsze, każdego dnia.
Tak, czasem.
Nigdy nie było dnia, kiedy ja nie robiłam z tatą żartów.
Tak? A jaki jest taki najśmieszniejszy żart?
Nie wiem, tyle żartów jest śmiesznych, że już nie wiem, które to najśmieszniejsze.
<laughs> Czyli dużo było tych żartów. No dobrze, dziewczyny, w takim razie co zrobić, żeby dziecko było szczęśliwe?
Mm, przytulać się?
Przytulać dużo?
Pójść z dzieckiem do sklepu, jak ma się czas i się z nim bawić.
I się ma...
Spełnić jego marzenie.
Okej, a jakie masz marzenie, Zuzia?
Ja pojechać do Francji.
Do Francji.
I pojechać jeszcze do jakichś innych krajów, jak na przykład do Francji, do Dubaju, do takich ciepłych lato.
Do ciepłych czy zimnych krajów?
Do ciepłych ja bym wolała.
Ciepły.
Do cie...
Też wolno do zimnych. Na przykład,
Do...
No ja,
e, na przykład e,
Ja wolę do ciepłych.
ja też.
ja też wolę do ciepłych, ale czasami ja z rodzicami jeździmy w góry na narty.
A, na narty to też super. Jak z rodzicami tak jeździcie, to czujecie się fajnie, szczęśliwe?
Ja też kiedyś. No ja zawsze jestem szczęśliwa, kiedy mi się coś podoba, jestem na wyjeździe, nie mogę się nigdy doczekać.
Tak.
A widzę, że lubicie spędzać czas z rodzicami, prawda?
Ja bardzo.
Tak.
No to świetnie. Uwaga, i ostatnie mam do was pytanie. Co najfajniejszego na świecie może zrobić dla was rodzic albo z wami rodzic?
Yy,
No, co można robić takiego z rodzicami?
nie.
Bawić się z nimi.
Bawić się, kąpać się w jeziorze, na wakacjach, gdziekolwiek.
Tak.
Tylko
A gdzieś wyjechać albo w coś pograć?
na pewno, na pewno.
Tak. Ja lubię Dixida i czasem z rodzicami gram i z bratem.
A ja lubię w dublo grać, no i jakieś bystro oczko lub coś takiego.
Albo robić sobie kawały z tatą?
Tak.
<laughs> No, a co nam Nel powie?
Ja, ja ostatnio byłam nad morzem i się z, bra- z bratem i też tata czasami wchodził do wody ze mną, Ta, y, ze mną i z moim bratem i z moim tatą.
Aha, no to dziew...
A mama tylko zamoczyła nóżki, bo, bo nie lubi się kąpać.
Okej, rozumiem. No to dziewczyny, bardzo dużo czasu spędzacie z rodzicami, bardzo się cieszę i to daje wam uśmiech na buzi, tak? A pokażcie, jaki szeroki uśmiech wam daje. Z ząbkami? Bardzo ładnie, super. No to w takim razie dziękuję wam bardzo za wywiad i uciekamy na zajęcia.